Cześć, jest zajebiście, motocykle niepozorne, ale dają radę. No kierowcy słabi, no ale co zrobić?
Jeździmy sobie w kółko w ósemkę. Trochę boli, ale mało.
Bardzo fajnie. Nie spodziewałem się, że aż będzie tak zajebiście.
Zjedliśmy prosiaka, mamy siłę, jeździmy.
Pięknie!
O, jest zajebiście. Ćwiczymy sobie regularnie, każdy tam się wykłada na chwilę, popatrzeć, stoimy na ziemi. 50 groszy tam wtedy narobisz.
Jestem Jacek, jest fantastycznie. Ranczo Motormanii to jest kolejne moje najbardziej ulubione miejsce na ziemi.